Widzimy mężczyznę samotnego w bieli. Jego oddech tnie powietrze jak nóż, a ślady butów znikają pod śniegiem szybciej, niż potrafi zrobić kolejny krok. Wszystko wokół jest białe. Niebo zlewa się z ziemią. Nie ma już horyzontu, tylko mgła, tylko cisza, tylko zimno wgryzające się w kości. Z oddali słychać wycze, niskie, rozdzierające, nieludzkie. Kamera zbliża się na jego twarz, bez słów, tylko oczy pełne świadomości, że nie ma już drogi powrotnej. On wie, wie, że jest obserwowany. Wie, że las nie zapomina. Zatrzymuje się, oddycha ciężko, patrzy w las, a las patrzy na niego. Nie wiedział jeszcze, że w tym lesie nikt nie poluje sam. Nie wiedział, że to, co go śledzi, nie chce zabić, chce zrozumieć. Ale echo, które usłyszał, nie pochodziło od strachu. Pochodziło z czegoś starszego, z czegoś, co pamięta ludzi inaczej. Andrzej, 46 lat, fotograf przyrody. Przyjechał w Bieszczady, aby zrobić serię zdjęć zimowych zwierząt. Odcięty zasięg, ostatnia wiadomość do żony wysłana 2 dni temu. Znał te góry, ale tym razem pogoda nie znała jego. Wiatr i śnieg złały szlak z pustką. Cisza, w której słychać własny puls, to pierwszy znak, że człowiek został sam. Miał namiot, miał latarkę, miał mapę, która teraz wyglądała jak każdy inny biały kawałek papieru, ale nie miał już siły. Usiadł przy kamieniu, oparł plecak o pień drzewa i po raz pierwszy pomyślał, może już nie wrócę. Nie płakał, nie krzyczał, po prostu patrzył. Patrzy w las, który go otacza jak ciemna woda. I wtedy zobaczył oczy. Nie jedno, nie dwa. 6 par oczu, wilki, ale nie rzuciły się na niego, tylko stały i patrzyły. Zrozumiał, że nie jest ofiarą, jest intruzem, jest obcym, jest tym, kto wszedł w ich świat bez zaproszenia. Ale może było w tym spojrzeniu coś więcej niż tylko obserwacja. Może było w nim pytanie. W nocy, przy nikłym świetle czołówki, zobaczył błyski. Nie gwiazdy, oczy. 6, może 7 par. Zatrzymał się, a echo kroków zgasło. Wilki nie warczały, nie podchodziły, po prostu patrzyły. Zrozumiał, że nie jest ofiarą, jest intruzem. Jeden z nich podszedł bliżej. Samiec. Wielki, z siwą sierścią wokół pyska. Stary, mądry. Andrzej nie oddychał, nie poruszał się. Wiedział, że każdy ruch może być ostatni. Ale wilk nie atakował. Stanął na odległość 3 metrów. Patrzył, pochylił głowę lekko w bok, jakby próbował zrozumieć, kim jest ten człowiek, czemu jest sam, czemu pachnie strachem, no ale nie ucieka. I wtedy Andrzej zrobił coś, czego sam nie umiał wyjaśnić.
Powiedział cicho: nie zrobię wam krzywdy. Wilk nie odpowiedział, ale coś w jego oczach się zmieniło. Obrócił się, ruszył w las. Inne wilki poszły za nim, a Andrzej został sam. Ale po raz pierwszy tej nocy ta nie czuł, że jest w niebezpieczeństwie. Ale spojrzenie zwierzęcia trzyma w sobie grozę. To pytanie, czy masz w sobie spokój? Andrzej próbował iść dalej, ale nogi już nie słuchały. Ciało krzyczało o odpoczynek, a umysł powtarzał jedno: nie mogę tu zostać. Rozłożył namiot pod gęstymi gałęziami świerków. Ręce drżały. Od zimna czy od lęku nie wiedział już. Zapalił małą lampkę wewnątrz. Światło było słabe, ale wystarczyło, żeby zobaczyć cienie na zewnątrz. Wilki wróciły. Nie podeszły blisko. Usiadły w półkolu, jakby czuwały. Andrzej patrzył przez szczelinę w namiocie. Ich oczy odbijały światło latarki jak małe płomienie w ciemności. Co robicie? Szepnął do siebie. Czekały, po prostu czekały. Noc była długa, zimna. Wiatr wyrzucał śnieg na ściany namiotu. Czasem słyszał cichy szelest, jakby coś krążyło wokół niego. Ale nigdy nie było to blisko, nigdy groźnie. To było dziwnie spokojne. Rano, kiedy otworzył namiot, śnieg wokół był przygnieciony. Ślady wilczych łap tworzyły krąg, ale w samym środku, tam gdzie leżał, był pusty okrąg, nietknięty, jakby chroniły go przed czymś. Nie wiedział przed czym, ale czuł, że to, co zrobili, nie było przypadkiem. Trzeciego dnia Andrzej już nie próbował uciekać. Nie miał dokąd. Usiadł przy ognisku, które ledwo tliło się w wilgotnym powietrzu. Ręce miał sine, oddech płytki. Wiedział, że hipotermia to tylko kwestia czasu. I wtedy zobaczył, że nie jest sam. Wilki siedziały wokół niego. Nie blisko, ale bliżej niż wcześniej. Stary wilk, ten sam, który pierwszy podszedł, leżał naprzeciwko. Patrzył. Andrzej patrzył z powrotem. I po raz pierwszy od 3 dni uśmiechnął się. Zostaliście ze mną, prawda? Wilk mrugnął powoli, jakby rozumiał. Przez kolejne godziny Andrzej obserwował ich, jak się poruszają, jak ze sobą rozmawiają, cichym pomrukiem, ruchem uszu, spojrzeniem, jak dzielą jedzenie, jak chronią najsłabszego z watachy, jak żyją według praw, których on nigdy nie musiał znać. Ale teraz czuł, że mu pokazują.
I wtedy zrozumiał. Nie był w lesie przypadkiem. Nie był sam, bo one nie pozwoliły. Las miał swoje prawa, a oni stali na straży. Czy czujesz, że zrobiłbyś to samo? Co byś zrobił na jego miejscu? Czasem zwierzęta widzą w nas coś, czego my sami w sobie nie dostrzegamy, wartość mimo strachu. Czwartej nocy śnieg padał gęsto. Andrzej leżał w namiocie owinięty w śpiwór, drżący mimo wszystkich warstw ubrania. Słyszał ich oddechy. Wilki leżały tuż przy namiocie, tak blisko, że czuł ich ciepło przez cienką tkaninę. Nie bał się już. Czuł ich obecność jak towarzyszów. W pewnym momencie poczuł ruch. Coś ciężkiego oparło się o zewnętrzną ścianę namiotu, tuż przy jego plecach. To był stary wilk. Andrzej zamknął oczy. Położył dłoń na materiale, tam gdzie czuł ciepło zwierzęcia. I po raz pierwszy od dni zasnął spokojnie. Rano obudził się żywy, cieplejszy, jakby sen wreszcie go naprawił. Wilki siedziały w niewielkiej odległości, patrzyły w jednym kierunku, w stronę wzgórza. Stary wilk wstał, spojrzał na Andrzeja, potem znów na wzgórze i ruszył. Andrzej nie zastanawiał się długo. Wziął plecak i poszedł za nim. Nie wiedział, dokąd idzie, ale wiedział, że one prowadzą. Zaufanie nie rodzi się ze słów, rodzi się z milczenia, które mówi więcej niż obietnice. Szli przez godzinę, może dwie. Czas przestał mieć znaczenie. Wilki prowadziły go przez gęsty las, omijając zbocza, które wyglądały na niebezpieczne. Zatrzymywały się, kiedy on się potykał. Czekały, aż dotarli do małej polany. I tam Andrzej zobaczył. Młody wilk, może roczny. Leżał na boku, z przednią łapą uwięzioną w starym, zardzewiałym potrzasku myśliwskim. Krew zaschnięta na śniegu, oddech płytki, oczy półprzymknięte. Andrzej stanął jak sparaliżowany. Stary wilk podszedł do młodego. Polizał jego pysk. Zaskowyczał cicho. Dźwięk pełen bólu, pełen bezradności. I wtedy Andrzej zrozumiał. One nie szukały ratunku dla siebie. Szukały ratunku dla niego, dla tego małego. Uklęknął obok. Młody wilk spojrzał na niego. W oczach strach, ale też coś innego. Prośba. Andrzej wyciągnął wielofunkcyjny nóż z plecaka. Ręce mu drżały. Spokojnie, spokojnie, mały. Stary wilk obserwował każdy ruch. Inne wilki stały w kręgu, gotowe do ataku, ale też gotowe do zaufania. Andrzej chwycił za metal pułapki. Był zimny, ostry, wgryziony głęboko w ciało. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Nacisnął mechanizm. Pułapka otworzyła się z cichym kliknięciem. Młody wilk zaskowyczał. Z bólu, z ulgi. I odsunął się, kuleją. Andrzej opadł na kolana. Oddychał ciężko. Ręce miał we krwi. Stary wilk podszedł do niego, stanął tuż przed jego twarzą i po raz pierwszy dotknął go nosem. Czasem ratujesz życie i dopiero wtedy rozumiesz, że sam zostałeś uratowany. Andrzej siedział na śniegu, drżąc, nie z zimna, ale z czegoś głębszego. Młody wilk kulał w stronę watachy. Inne zwierzęta otoczył go, liżąc ranę, ocierając się o niego, jakby witały go z powrotem. Stary wilk wciąż stał obok Andrzeja. Patrzył na niego długo, intensywnie, jakby zapamiętywał tę twarz. Potem pochylił głowę. Nie było w tym geście uległości. Było coś więcej, szacunek, uznanie. Andrzej wyciągnął rękę. Powoli, ostrożnie. I stary wilk pozwolił mu dotknąć swojej głowy. Futro było szorstkie, zimne, mokre od śniegu, ale pod dłonią Andrzeja biło serce. Mocne, spokojne, pełne życia. Nie powiedział nic, nie musiał. To był moment, który przekraczał słowa. To był moment, w którym człowiek i dziki zwierzę przestały być wrogami i stały się czymś więcej, rodziną. Wilk odsunął się delikatnie, spojrzał jeszcze raz, głęboko, jakby chciał przekazać wiadomość bez dźwięku. Pamiętam cię. I odwrócił się. Wataha ruszyła w las. Młody wilk kulejąc, ale żywy, chroniony, bezpieczny. Andrzej został sam na polanie, ale po raz pierwszy od dni nie czuł się samotny. Nie wiedział jeszcze, że tej nocy nie uratował tylko jej, ale też siebie. Andrzej stał na polanie jeszcze długo po tym, jak wilki zniknęły w lesie. Patrzył na ślady ich łap w śniegu, prowadzące w głąb tam, gdzie ludzie nie sięgają. Wziął głęboki oddech. Po raz pierwszy od dni poczuł, że ma siłę iść dalej. Ruszył w dół zbocza. Tym razem inaczej. Nie uciekał, nie błądził. Szedł. Wiedział, że las go wypuści, bo las go przyjął. Mijał drzewa, które wcześniej wydawały się wrogami. Teraz były tylko drzewami. Słyszał wiatr, który wcześniej był groźbą. Teraz był tylko wiatrem. Wszystko się zmieniło. A może to on się zmienił. Kiedy wreszcie zobaczył szlak turystyczny, zatrzymał się, odwrócił, spojrzał w las i wiedział, że gdzieś tam w głębi stary wilk też patrzy. Uniósł rękę, nie pomachał, po prostu podniósł ją. W geście szacunku, w geście pożegnania, w geście, który mówił dziękuję. Zszedł z gór następnego dnia, wychudzony, wyczerpany, ale żywy. Żona zapytała, co się stało.
Powiedział tylko: spotkałem kogoś, kto przypomniał mi, kim jestem. Dziękuję, że jesteś tu. Najpiękniejsze dopiero przed nami. Czasem musimy zgubić się w lesie, żeby odnaleźć siebie w oczach zwierzęcia. Andrzej wrócił do domu, do ciepłego mieszkania, do żony, która płakała z ulgi, do łóżka, które pachniało proszkiem do prania, ale nocą nie potrafił spać. Leżał z otwartymi oczami, słuchając ciszy miasta, dziwnej, pustej, sztucznej. Brakowało mu wiatru, brakowało mu odgłosu kroków na śniegu, brakowało mu ich. Czasem budził się w środku nocy i wychodził na balkon, patrzył w niebo, szukając gór na horyzoncie. Żona pytała, czy wszystko w porządku. Kiwał głową, ale oboje wiedzieli, że coś się zmieniło. Zaczął wracać do Bieszczad, nie żeby fotografować, żeby być. Siadał na skraju lasu. Czekał, czasem godzinami, i pewnego dnia zobaczył go. Stary wilk stał w oddali między drzewami. Patrzył. Andrzej nie podszedł. Wiedział, że nie powinien, ale podniósł rękę i wilk skinął głową. Lekko, jakby pamiętał. To było wystarczające. Andrzej wracał tam co miesiąc. Czasem widział watachy, czasem tylko ślady, czasem nic, ale zawsze czuł ich obecność i wiedział, że tamta noc w górach nie była przypadkiem. Była lekcją, lekcją, którą nosi w sobie do dziś. Nie możesz wrócić do życia sprzed, kiedy poznałeś coś, co żyje poza słowami. Minęły 2 lata. Andrzej siedział w swoim gabinecie, montując zdjęcia z ostatniej wyprawy. Na ekranie wilki, zawsze wilki. I wtedy zobaczył coś, czego wcześniej nie zauważył. Na jednym ze zdjęć, zrobionym miesiąc temu, w tle stał młody wilk z blizną na przedniej łapie. To był on, przeżył. Andrzej poczuł, jak coś ściska mu gardło. Łzy napłynęły same, niespodziewanie, gwałtownie. Nie płakał od tamtej nocy w górach, ale teraz puścił, bo zrozumiał. Nie chodziło o to, że uratował zwierzę. Chodziło o to, że zwierzę pokazało mu, czym jest życie. Życie to nie przetrwanie, to nie walka, to nie samotność. Życie to wspólnota, zaufanie, obecność. To patrzenie w oczy kogoś, kto nie mówi, ale rozumie. To ryzyko, to otwartość. To moment, w którym decydujesz się zostać, zamiast uciec. Andrzej zamknął laptop. Wstał, wyszedł na balkon. Patrzył w stronę gór, niewidocznych z miasta, ale zawsze obecnych w jego sercu, i szepnął: wiem, że gdzieś tam jesteście i wiem, że pamiętacie. Wiatr dotknął jego twarzy.
Zimny, czysty, jak oddech lasu. Czasem ratujesz kogoś i dopiero po latach rozumiesz, że to ty zostałeś uratowany na zawsze. Andrzej nigdy nie opublikował tamtych zdjęć. Nie sprzedał ich żadnemu magazynowi. Nie umieścił w żadnej galerii. Niektóre historie nie są po to, żeby je sprzedawać. Są po to, żeby je nosić w sercu. Ale opowiedział ją. Opowiedział synowi, kiedy ten zapytał, dlaczego tata tak często patrzy w góry. Opowiedział żonie pewnej nocy, kiedy obudziła się i zobaczyła go płaczącego w ciemności. Opowiedział nieznajomemu w pociągu, który przypadkiem wspomniał, że boi się wilków. I za każdym razem ludzie słuchali inaczej, bo to nie była opowieść o zwierzętach. To była opowieść o tym, co naprawdę ważne, o tym, że nawet w najciemniejszej nocy nie jesteś sam, o tym, że świat nie dzieli się na ludzi i zwierzęta, dzieli się na tych, którzy potrafią zaufać i tych, którzy się boją, o tym, że ratując kogoś, często ratujesz siebie. Minęło 10 lat od tamtej nocy. Andrzej miał teraz siwizny więcej, twarz pooraną zmarszczkami, ale oczy, oczy miał spokojne. Pewnego zimowego poranka wrócił w tamte góry, tam, gdzie wszystko się zaczęło. Stanął na polanie. Śnieg padał cicho i wtedy usłyszał wycie dalekie, melodyjne, przeszywające. Uśmiechnął się. Nie widział ich, ale wiedział, że są i wiedział, że pamiętają, bo niektóre więzi nie znikają. Nawet jeśli przeminie czas, nawet jeśli przeminie ciało, one zostają w śladach, w pamięci, w echem, które wraca. Tej nocy Andrzej śnił, śnił, że wraca na tę samą polanę, ale nie jest sam. Stary wilk czeka na niego, siwy, spokojny, z oczami pełnymi mądrości. Andrzej podchodzi, klęka i wilk kładzie łeb na jego ramieniu. Nie ma słów, nie ma strachu, tylko cisza pełna miłości. I wtedy Andrzej rozumie, to nie był sen, to było pożegnanie. Obudził się ze łzami na twarzy. Wiedział, bez logiki, bez dowodu, że stary wilk odszedł, że przeszedł granicę, której ludzie nie mogą przekroczyć jeszcze, ale nie odszedł na zawsze, bo ci, których nosimy w sercu, nigdy nie umierają do końca. Żyją w każdym wspomnieniu, w każdym spojrzeniu w las, w każdym momencie, kiedy decydujemy się zaufać zamiast uciec. Andrzej wstał z łóżka, podszedł do okna, spojrzał w niebo i szepnął: do zobaczenia, przyjacielu. Gdzieś daleko w górach wiatr zaniósł te słowa przez las, przez dolinę, przez czas. I może, tylko może, ktoś je usłyszał, bo miłość nie znika, nie przemija, nie kończy się z ostatnim oddechem. Miłość zostaje w śladach na śniegu, w ciepłych wspomnieniach, w sercu, które raz zostało dotknięte i już nigdy nie zapomniało. Może on odszedł, ale kto kocha naprawdę, nigdy nie odchodzi do końca. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że też to czujesz. Czujesz, że te historie to nie tylko słowa, to wspomnienia, to serca, które biły obok nas, to oczy, które patrzyły i rozumiały. Może ty też miałeś kogoś takiego. Kota, który czekał w oknie, psa, który nigdy nie odszedł, nawet kiedy wszyscy inni to zrobili. Może pamiętasz zapach jego sierści, ciepło jego obecności, ciszę, która mówiła więcej niż słowa. A może wciąż nosisz ten ból, cichą, niewidzialną ranę, o której nikt nie pyta. Jeśli tak, to jesteś we właściwym miejscu, bo tutaj nie musisz niczego tłumaczyć. Tutaj smutek nie jest słabością. To miłość, która przetrwała. Następna historia już czeka i może znów poczujesz, że nie jesteś sam, że gdzieś tam ktoś inny też pamięta, też tęskni, też wierzy, że kiedyś zobaczy go ponownie. Zostań z nami, bo te historie mają duszę i może twoja historia też czeka, żeby być usłyszaną. Czy czujesz, że te opowieści przypominają o tym, co naprawdę ważne? Zostań. Następna będzie jeszcze głębsza.